Piątek, dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego przez stację Kalwaria Zebrzydowska przejeżdża pociąg pospieszny skierowany objazdem przez Spytkowice do Krakowa w związku z wysadzeniem przepustu w okolicach Skawiny. Wybiega dyżurny ruchu, macha nerwowo czerwoną chorągiewką, ale pociąg już opuścił stację. W akcie desperacji uruchamiany do celów manewrowych parowóz zostanie puszczony za pociągiem, podając sygnał stój. Niestety nie zapobiegło to już temu, co miało nastąpić. Od Kleczy Górnej w stronę Kalwarii zbliżał się eszelon z wojskiem niemieckim i zaopatrzeniem. Katastrofa wisiała w powietrzu. Przystanek Barwałd Główny. Kilka minut po piętnastej. Przed sekundą przeleciał pociąg pospieszny, a za nim parowozik manewrowy podający sygnały stój. Niestety jest za daleko, by usłyszał go maszynista pierwszego pociągu. Najbliższy pociąg kierunek Kraków Główny o godzinie trzynastej dwadzieścia cztery. W związku z budową zapory w Świnnej Porębie i likwidacją linii do Skawców, którą odbywał się no, pokaźny ruch towarowy z uwagi na dogodny profil, przystąpiono w latach dziewięćdziesiątych do poprawy przepustowości linii z Wadowic do Kalwarii. W tym celu za przystankiem Barwałd Główny, no jest jakiś, ja wiem, z kilometr może, utworzono mijankę, po której zostały resztki w postaci bramownic. Niestety z tego, co czytałem, z mijanki tej nie skorzystał żaden pociąg. W latach dziewięćdziesiątych nastąpiła zapaść w przewozie towarów na kolejach, tym bardziej na takich lokalnych. No i na dobrą sprawę wszystko poszło.
Kierujemy się ku Barwałdowi Średniemu, w którym dokładnie prawie osiemdziesiąt lat temu doszło do największej katastrofy polskich kolei, przynajmniej jeśli chodzi o liczbę ofiar, które i tak są nieoszacowane, bo nie udało się znaleźć żadnych materiałów, które jednoznacznie to potwierdzają. Ile by nie było, tragedia jest tragedią. I stało się. Pociągu jadącego od strony Kalwarii nie dało się dostrzec z uwagi na wąwozik, łuki. Skład wojskowy rozpędzał się pewnie pod górę. I stało się nieuniknione. Miejsce katastrofy zostało w sześćdziesiątą jej rocznicę upamiętnione przez okoliczny samorząd i P K P P L K. Widzę, że tablica się zmieniła radykalnie. No cóż, tablica troszkę się zrobiła mało obiektywna. W katastrofie, no chcąc nie chcąc, zginęli również i Niemcy. Ale czcimy pamięć polskich ofiar. Niestety los chciał, że polskich ofiar było najwięcej z racji tego, że jechali w wagonach konstrukcji drewnianej zaraz za lokomotywą, które uległy zmiażdżeniu. Gdzieś w tym miejscu powstała mijanka, a to ledwie chyba ze trzy lata temu, jeśli się nie mylę. Może i nawet nie tyle. Można byłoby zatrzymać pociąg, jeśli byłaby obstawa posterunku.
Cóż, temat doczekał się ostatnio kilku odsłon, między innymi na YouTubie. Polecam świetne materiały kolegi Kuracei. A tu mamy nawet reklamę teraz. Mijanka przystanek Barwałd Średni została nieco przesunięta w kierunku Kalwarii. Przedtem mieściła się gdzieś na wysokości boiska Orlika, rzec by można. Nie wiem jak w tygodniu, ale w weekendy jakiegoś zatrważającego ruchu nie ma. Nawet zastanawiałem, czy nie lepiej było przeznaczyć pieniążki na remont linii do Spytkowic i zrobić linię okólną, jak w tramwajach. No ale cóż, wyszło jak wyszło. Kiedyś zdaje się S K P L chciał objąć linię do Spytkowic. Kierunek Kalwaria i kierunek Klecza Górna, do której teraz się będziemy kierować. I dawna stacja Klecza Górna, maksymalnie rozkradziona już na początku lat dwutysięcznych, aktualnie zdegradowana do roli przystanku. Kiedyś kładka, cztery tory, nawet nie wiem czy nie pięć. Jeszcze dodatkowo do obsługi zakładu tam chyba był jakiś tor dodatkowy. <clears throat> Budyneczek doczekał się rewitalizacji podczas wdrażania linii do Wadowic jako szlaku Jana Pawła drugiego, czyli gdzieś w okolicach dwa tysiące piątego roku chyba. Niestety zabity na głucho, chociaż na górze ktoś tam mieszka.
Słoneczko niestety wzięło się i zaszło. A bodajże trzynasta dziewiętnaście będziemy mieli tutaj pociąg Biała z Bielska Białej do Krakowa. Podejdźmy jeszcze do nastawni, bo taka tu nawet była. Ach, to tu jest chyba parking Park and Ride. Ja zaparkowałem komuś przed podwórkiem. Mamy godzinę dwunastą pięćdziesiąt cztery, czyli mamy jakieś dwadzieścia minut na zwiedzanie. Nie wiem, czy to niedopatrzenie, że jeszcze troszkę zostało. Okej. Był chyba Anglik i był wjazd na zakład. Nie wiem, co to była, jakaś cementownia, sortownia kruszywa. Do sprawdzenia. Nastawnia się chyba jakiegoś remontu doczekała, bo chyba okna plastiki, jeśli dobrze widzę. Czyżby uporek? Hektometr. Nastawnia o dziwo całkiem dobrze zabezpieczona.
Kibelek na zewnątrz był, rany boskie święte. Nie mieli litości dla pracowników. Ale widać, z dachem dawno już nikt nie robił. Spory obiekt. P K P, Zakład Linii Kolejowych, Nowy Sącz. Będzie co widać? Jak na moje oko siedemdziesiąty piąty rok. To wytłumaczyło stan. Jakby nie patrzeć, pięćdziesiąt lat. Zajrzyjmy na rozkład.
A nawet niecałe trzynaście minut. Zajrzyjmy zatem do środka. No, wysprzątane wszystko jak należy, ale piec się nawet uchował. To nie wypatroszony cud. Jak sądzę, była poczekalnia. Chyba dawno nikt okien nie mył. Podwójne drzwi.
No to tak, żeby nie straszyć drużyny, że się jakiś pasażer trafił. Ile tam było? szesnaście? A jeszcze siedem minut. Klecza Górna, godzina trzynasta szesnaście. W oczekiwaniu na pociąg Biała Przewozów Regionalnych z Bielska Białej do Krakowa Głównego. Po cichu liczę, że będzie to jednostka N siedemdziesiąt jeden zero zero jeden. Cóż, czekamy. Godzina trzynasta szesnaście, czyli planowy odjazd. A to jeszcze przyjazdu nie było. Ciekawe, czy będzie jakieś zapowiadanie, bo po głośniczkach to widzę, że tylko kabelki wystające z latarni zostały. N siedemdziesiąt jeden dwadzieścia dwadzieścia jeden.
Kolejny punkt wycieczki, przystanek Czartak. To już na linii do Skawców. Dawnej linii do Skawców. Muszę jednak stwierdzić, że zaskoczył mnie remont starej wiaty, która zyskała nowy dach. Świeże deseczki, znaczy świeże to one bardzo nie są, ale ktoś je po wierzchu chyba przeszlifował delikatnie. Nawet zostało troszkę podłoże, że tak powiem, odświeżone. O, siok. Ale stanu układki nie będę sprawdzał. Cóż, zapachniało trochę nowością.
Nie jest źle. Całkiem solidne wykonanie.